No dobra, a więc lecimy drugim programem. Drugi program to jest ze strony, tak jak widać, kurczę, to może nie zobaczysz. O, teraz czekaj, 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 kurna. O, jest, jak widzisz, digiqsl.com, nie? I to jest też taka strona digiqsl.com. O, dobra. Ok. Tutaj w pierwszym ruchu ta strona jest jakaś automatyczna, że tam po prostu jest gotowiec, jeśli chodzi o tą stronę. Ja sobie, jak widzisz, tu sobie zmieniłem, uzupełniając o swoje dane. Swoje dane uzupełniasz tu. Tak samo, znak, tu masz Mariusz i ten dalej, antena, power tu mam 90, ale tu masz szybkie 5 W lub ten, to zależy, jaką pracujesz. Lokator bardzo dokładny, nie? Tutaj, no i ta strefa, to wszystko. I on te twoje dane, jak tu widzisz, wpisuje tu, nie? Teraz robię łączność z tobą, czyli wpisuję SQ4 i OY, raport taki, no zależy jeszcze, w czym będziesz, ale widzisz, tu masz telegraficzny, tu możesz zrobić ten właśnie, kurna, na FT8, a zróbmy właśnie na FT8. FT8 powiedzmy minus 13, operator name Artur, today, now, czyli teraz, mode FT8, zawsze może zmienić, nie? Na FT4, o. Nie, ale niech będzie FT8. I to zrobiliśmy powiedzmy na 30 metrach. Za QSL-kę Ci dziękuję. I to by było wszystko. Dobra. Dobra, teraz pomyślmy tutaj. I teraz tak. Możesz tą QSL-kę sobie ściągnąć lub możesz, jeśli znasz e-mail, wysłać do kogoś, nie? Chociaż tu jest wyraźnie napisane, że ktoś tam ma z tego ten. To zobaczmy to. Jeszcze nie sprawdzałem chyba, czy to jest ten, ale zobaczmy. Pewnie to jest, jeśli ktoś jest zarejestrowany na tej stronie, tak, ale jak ja już jestem uzupełniony, nie? Ale zobaczmy, no, co się stanie. A, send QSL. Widzisz? Tu jest nawet pokazane, kurna. Tylko że trzeba chyba mieć przeglądarkę Chrome. Bo to widzę, że w przeglądarce Chrome to wszystko współpracuje. No.
Czyli ten modem z QRZ.com przy współpracy z przeglądarką Home. Dodaj do Chrome. A, widzisz. No i wtedy ona by to wyświetlała. Ja nie mam aktualnej, bo ja mam za stary komputer i nie mam Windowsa 11 i nie będzie mi to obsługiwało. Z tego, co ostatnio zauważyłem, więc cofnijmy to. Da się cofnąć? Da. Dobra, wyślijmy tutaj e-mail normalny. O, i tu jest do kogo, nie? Czyli do ciebie. SQ4 i O Y małpa wp.pl to QSL from FT8 20 metrów. I tanku dzięki za QSO. Dobra. O, tutaj tak, jeszcze jakiś masz tu. Dziękuję za QSO, nie? Mariusz i takie dalej. O, tu już jest automatycznie wprowadzone. No i send. Pójdzie? Kurwa, co jest? Co on tutaj mi nie chce? Message. Brief. Nie chce mi kurwa wysłać, bo pewnie nie mam ci. Ale nie, no wysyłam. Ach, kurwa, bo ja chyba skopiowałem. To być może musisz być na tym kurwa zarejestrowany, bo tutaj jakoś mi nie chce. No w każdym razie pewnie musisz być. No dobra, ale poczekaj, sprawdźmy, jak to jest z tymi obrazkami. Tu jest tak, ok. Send image. Tak. Tu naciśniesz, to sobie wybierasz wtedy obrazek, żeby tu wstawić i podstawić. No. Zamknij. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, ja też robię tak, że jak korzystam z tego programu, a chcę wykorzystać to, to widzisz, o, tu już jest wpisane twoje wszystkie dane łącznie do tego. Tak jak powiedziałem wcześniej, najnowsza przeglądarka Chrome, znaczy Windows 11, powiedzmy z najnowszą przeglądarką Chrome i tam ta opcję wtedy do wysyłania. No ale najprościej to ja wtedy robiłem tu, że ściągnąłem tą QSL-kę i przez zwykłą, kurna, poczekaj, download zrobimy. This MI QSL, yes. A, nie chce mi się, to nie, to jeszcze raz, download. Continue download. O, i teraz mi ściągnęło normalnie. O, czekaj, nie będziesz widział. O, jest. Że tu mi ściągnęło normalnie. Otwieramy.
I QSL-ka, o, jak widzisz, QSL-ka się otworzyła w przeglądarce. Także na tym to polega zwykłe. No ja częściej używam tamtego programu niż tego, no ale to jest taki drugi alternatywny jeszcze.